Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Movie Star Planet i dzisiaj jest ze mną gość specjalny.
Cześć!
To jest moja siostra Marta, tak. No i nagrywamy z gościem.
No i fajnie.
No. Czekaj, na status muszę napisać. Ej, to możesz ty też sobie napisać w sumie i będziesz mi mówić, kto powiedział i ja najwyżej go pozdrowię, albo będziesz ty sama pozdrawiać. Ups. Nagrywam. Dobra, ja napisałam. W ogóle mam bosterka.
Jeszcze
O, 67 mi brakuje.
Okej. Napisałam piękny status. Może być?
Czekaj, zaraz mi się pewnie wyświetli. Albo sobie zobaczę przez najlepszych. Jaką ty masz osobę z największym levelem?
U mnie?
No.
Czekaj. Teraz ci powiem. Karis. 54 level.
Spoko, piękny status.
Ach, dziękuję. Muszę się przebrać, bo ten. Na MSP było. Mam już za długo ten komputer.
Dziękuję za grafa.
Proszę. Kurczę, kiedy będzie mi brakowało 99 tysięcy, a nie 100. Ech. Dobra, szczerze. Zrób mi luka, bo nie wiem.
Start. No, mama na odcinku. Hehe.
Ej, ja weź mi zrób luka, bo nie wiem, co się ubrać.
No to czekaj, już ci robię luka. Gdzie ty jesteś? O tu.
Jestem!
Ej, mój kolega do mnie pisze, czy mogę grać w Minecrafta. Nie, nie mogę grać.
Aha, spoko.
Czekaj, już ci robię luka.
Nie no,
Nazwę go odcinkowy luk. Pasuje?
Pasuje, tak ja ci zrobię odcinkowy luk.
Ej, spoko, to ja się w niego ubiorę, tylko nie rób mi bekowego luka.
To ty też mi nie rób, bo pamiętam jak Antek zrobił.
Antek?
No.
Aha, na wakacjach. Dobra.
No więc takiego luku nie rób.
W ogóle dzisiaj mieliśmy przesłuchania do talentów, nie?
No.
I tacy nasi koledzy chcieli ośmieszyć drugiego kolegę przed całą szkołą i głosowali na niego, mimo tego, że jego prezentacja im się nie podobała, a nasza tak, i myśmy nie przeszły przez to, że chciały tamtego ośmieszyć.
Tacy są chłopcy.
Mam gniotka z kuleczków.
Aha. Marta się w ogóle dzisiaj u nas była ten kartkówka z przyrody.
Ja miałam test z przyrody dzisiaj.
Ja miałam kartkówkę z przyrody. Myślę, że będzie piątka albo czwórka. Więc.
Oby.
No, oby. No nie wiem, co cię ubrać normalnie.
Łechła.
A no to.
Też nie wiem. Ja mam za dużo ciuchów.
Ja czy ty?
Ja. Ale te włosy są ładne.
Co ci ubrać?
Ej, ty tą czarno-białą sukienkę masz z tygodnia Unii?
Jaką czarno-białą?
Taką w paski.
Poczekaj, zaraz sobie przypomnę. Kurczę, nie pamiętam, nie wiem, o którą chodzi.
Dobra, to zobaczysz w looku.
No spoko.
Bo ja ci robię looka z tą sukienką.
Ja ci robię takiego switch, można powiedzieć, to jest switch look.
Był raz pewien pan. Bardzo miły pan. Coś tam, coś tam. W ogóle mam jeszcze 5 minut na nagrywanie, bo niestety ta nagrywarka jest głupia, będę musiała ją zmienić, bo jest limit czasowy.
Martysia, jak ty to zaśpiewałaś, to śpiewałaś, to mi tak dziwnie to wszystko zdenerwowało.
Aha.
Zaraz ja powiem ci, jak skończyłam nagrywać.
Dobra.
Ja jak ja to wymyśliłam, Boże.
Ja w ogóle dawno nie dawałam odcinków na mój kanał.
No to wyjdziesz to ze mną, z gościem specjalnym.
No. W ogóle mam bardzo mało diamentów.
Ja mam 10.
Ja mam 9.
Aha. Aha, tak, bo kupisz bokserka, a ja nie. Bo ja oszczędzam. Oszczędzam.
Wow.
Co ci ubrać?
Dobra, ja już.
No zaraz zobaczę. Tego twojego lucia.
Ty się w to ubierzesz?
No, spoko.
To ja się ubiorę w twojego.
Nie chcę ci ubrać. Nie wiem, jaki top ci dać.
Czekaj, tak.
Nie wiem, jaki top.
Dobra. Ja już.
Agata mi napisała... Boże.
Hej, ty napisała ci?
Nie. Elo.
To pozdrówmy Agatę, może jej o to chodziło. W ogóle nie wiem, czy Agata mnie ogląda.
Też nie wiem. Ej, moja znajda i ciągle komuś pozdra.
A jak się nazywa?
Napiszę ci na Skype'u.
Dobrze.
Nie zapamiętałam. Już zrobiłam luka.
Dobra, wróciłyśmy i pozdrawiam Diva XDXD, która do mnie przed chwilą pisała i bodajże Chloe, tylko nie wiem, czy ona pisała do mnie hej, ty, czy coś innego.
Zrobiłam ci luka.
Dobrze.
Zobacz sobie.
Dobra. No i Chloe pozdrawiam. Czekaj, ja muszę się ubrać w tego luka, bo zaraz nam się niestety czas skończy. Będę musiała wyczaić coś innego. A w ogóle będziesz dzisiaj oglądać Zmierzch?
No. Ja nie mam nie oglądać Zmierzchu, ja?
Dobra, nie było pytania.
Nawet jeśli oglądałam wszystkie części po kolei, to i tak muszę obejrzeć. Ubrałam się w twojego luka.
Spoko, mi się jeszcze nie załadowało, ale mi się jeszcze twój nie załadował, który... W sensie, że... O, odcinkowy look. I
Jezu, Agata, nie pisz do mnie.
ślicznie ubrałam go właśnie.
Ubrałaś go?
Tak.
I jak ma się?
Proszę?
Podoba ci się?
Tak.
Mi też się podoba, ja nie mam tych ciuchów. Kurczę, muszę kupić tego luka.
Te włosy są za diaksy.
Na trzy, wiem. Kupiłaś VIPa, a my takie głupie byłyśmy. Ej, Bartusia, kup te włosy za 3 diaksy, daj mi na prezent, chociaż nie byłam VIPem.
No właśnie, a w ogóle nie można dawać tego.
Ja to wiem.
No właśnie.
No.
Ale to było gdzieś tam na początku, zanim tego, jak zaczynałyśmy grać w MSP.
No.
Dobra.
Kup.
To na dzisiaj kończymy, bo nam się czas kończy, więc pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia, do usłyszenia, pa!
Pa.